Drodzy Państwo, kolejnym gościem w naszym studiu jest pani Izabela Barry, bibliotekarka w Brooklyn Public Library na Greenpoincie, znana nowojorskiej Polonii z organizowania cieszących się olbrzymim powodzeniem spotkań z polskimi artystami i pisarzami. Pani Izabela jest także adiunktem w College of Staten Island, dziennikarką, tłumaczką, jednym słowem kobietą renesansu. Witamy serdecznie.
Witamy serdecznie.
Witam Państwa.
Pani Izabelo, proszę powiedzieć, jakie są Pani najważniejsze podstawowe obowiązki jako pracownika Brooklyn Public Library na Greenpoincie?
Na pewno wbrew ogólnemu przekonaniu nie jest to czytanie książek. Wielu z Państwa przychodzi do mnie i mówi, ach, jak zawsze chciałem być bibliotekarzem, bo to jest takie przyjemne, siedzi się i się czyta książki. Otóż nie. Do moich obowiązków, ja mam bardzo wiele obowiązków, do moich obowiązków należy na przykład prowadzenie zajęć komputerowych, podstawowych lekcji komputera, na przykład udzielanie dyżury na reference desk i udzielanie informacji, każdej informacji, jaka tylko może być potrzebna naszemu czytelnikowi. Również programowanie, to znaczy układanie programów i prowadzenie tych programów kulturalnych. W to wchodzą koncerty, wykłady, spotkania z pisarzami i tak dalej, i tak dalej. No i oczywiście są mniej przyjemne obowiązki, na przykład weeding. Weeding to jest zbieranie z książek, prze-, przeglądanie całej kolekcji książek i patrzenie, co jest zniszczone, co jest niewypożyczane, co nie cyrkuluje, co trzeba wyjąć z tej półki i się tego pozbyć.
A niszczą ludzie y, książki?
Niestety tak. Bardzo wiele książek wraca do nas szalenie zniszczonych. To jest trochę specyfika dużego miasta, gdzie wkłada się książkę do torby i się ją wiezie, bo żeby mieć co poczy-, poczytać w subwayu. Ludzie nie uważają, czytelnicy nie uważają na te książki, nie wystawiają je na deszcz, czy wsadzają do torby z jedzeniem. Dostajemy książki czasami w strasznym stanie. Przy czym muszę powiedzieć uczciwie, że jest również druga strona tego medalu, a mianowicie wiele książek wydawanych w Polsce jest wydawanych byle jak. I to są książki, które powinny służyć czytelnikowi przez kilkanaście wypożyczeń, natomiast po dwóch, trzech wypożyczeniach one się po prostu rozpadają, bo są słabo klejone i, i nie wytrzymują, nie wytrzymują dotyku po prostu.
A czy Polacy często odwiedzają bibliotekę? A jeżeli tak, to co wypożyczają?
<laughs> Prawie wyłącznie. Muszę Państwu powiedzieć, że ja w mojej pracy, a tak się składa, powiem troszeczkę osobiście, tak się składa, że dzisiaj jest drugi dzień mojego jedenastego roku na Greenpoincie. Zaczęłam pracę dziesięć lat temu, w dwa tysiące drugim roku, dwudziestego pierwszego października był mój pierwszy dzień pracy.
To gratulujemy wytrwałości.
<laughs> Dziękuję bardzo, że wytrzymałam.
Gratulujemy. <laughs>
Natomiast W mojej pracy wciąż, mimo że Greenpoint przestaje być polski, nie jest już tak polski, jak był dziesięć lat temu, ja wciąż w zasadzie trzy czwarte mojego czasu mojego pracy mówię po polsku z państwem, którzy przyjeżdżają z Ridgewood, z Maspeth, z, gdzieś z dalekich okolic Queensu, z Ozone Park, z Manhattanu, z górnej części Manhattanu. Nawet mam bardzo wierne czytelniczki ze Staten Island, które co trzy tygodnie religijnie przyjeżdżają i y, przywożą całą masę książek, i, y, żeby je zwrócić i odebrać. Także Polacy przychodzą do tej biblioteki, przychodzą dzieci polskie. Obok przez ulicę jest przecież bardzo dobra szkoła, w której jest bardzo dużo polskich dzieci, przychodzą polskie dzieci, przychodzą polscy rodzice, przychodzą starsi państwo, którzy zostali jeszcze na Greenpoincie i przychodzą również ci, którzy, którzy po prostu szukają jakiejś książki konkretnej, a nasza kolekcja jest kolekcją naprawdę bardzo dobrą. Nie może się ona równać oczywiście z kolekcjami akademickimi, z takimi jak Columbia University czy Harvard, które mają Slavic Departments, ale mamy, trzymamy rękę na pulsie i mamy co miesiąc, dostajemy około stu nowych książek.
A co możemy zrobić, aby biblioteka no, nadal działała tak fantastycznie, jak działa? Jednym słowem, co czytelnicy mogą zrobić tak dla biblioteki?
Co my możemy zrobić? Tak.
Okej. Można robić różne rzeczy. Można przychodzić, przede wszystkim można przychodzić, trzeba przychodzić, trzeba odwiedzać tę bibliotekę, wypożyczać książki. Im więcej książek wypożyczanych, tym, tym więcej ja pieniędzy dostaję na nowe książki na następny rok fiskalny. Im więcej tych książek cyrkuluje, tym moja administracja jest bardziej zadowolona i, i skłania się do, do tego, żeby ta kolekcja ciągle rosła, żeby ona się wzbogacała. Więc przychodzić, wypożyczać książki. Co poza tym, no, my niestety nie przyjmujemy donacji. Był taki czas, że przyjmowaliśmy książki używane, książki stare, których ktoś się chciał pozbyć. Niestety od roku tego już nie robimy i nie można przynosić do nas starych książek. Natomiast można na przykład wykupić prenumeratę kolorowego pisma na rok.
Spotkanie z jakimi, z jakimi poetami, z jakimi pisarzami, z jakimi artystami polskimi w najbliższym czasie w bibliotece będzie można...
W najbliższym czasie, w najbliższym czasie ósmego listopada będziemy pokazywali film dokumentalny Sławka Greenberga. Rozmawiamy z panią Zuzanną Głowacką na temat przyjścia do biblioteki. Również mamy już zaplanowany koncert bożonarodzeniowy dwudziestego grudnia. Kwartet, kwartet to jest pana gubernata Slavic Arts Ensemble. Będzie u nas grał koncert bożonarodzeniowy. I jeszcze jest parę rzeczy, o których nie mogę w tej chwili powiedzieć, bo one są otoczone tajemnicą.
Czyli, czyli czekamy na e, wydarzenia,
Rozumiem.
Proszę śledzić, proszę śledzić, proszę śledzić ogłoszenia.
będziemy uczestniczyć w tych wydarzeniach.
W bibliotece są wywieszane ogłoszenia. Ja ogłaszam na Bazarynce, daję do Państwa ogłoszenia, ogłaszamy się w Kurierze Plus również. To wszystko jest pro publico bono. Tu w tym miejscu bardzo dziękuję redakcjom obu pism nowojorskich za to, że zamieszczają te ogłoszenia o pracy biblioteki i proszę że tak powiem, rozpowszechniać słowo, bo to jest bardzo istotne.
Dziękujemy pani Izabeli za przybycie do naszego studia. Życzymy nadal licznych
Dziękuję bardzo serdecznie.
Bardzo dziękuję.
sukcesów.
Była to dla mnie ogromna przyjemność.